Wiedzieliśmy, że taki produkt jest regionowi potrzebny. Mówiliśmy, że Ojciec Mateusz jako format, który jest teraz realizowany w telewizji publicznej, świetnie przyczynił się do, do promocji regionu. A co mnie najbardziej cieszy, przyczynił się do wzrostu przyjazdów turystów. Już takie dane bardzo wstępne za rok dwa tysiące dziewiąty mówią, że Sandomierz to najmniejszy wymiar to jest trzydzieści procent wzrostu.
Pierwszy sezon Ojca Mateusza w dwa tysiące ósmym roku miał oglądalność rzędu sześciu do siedmiu milionów widzów. Tak samo potwierdził to drugi sezon. W związku z tym telewizja zezwoliła nam, to o czym już tu pani przed chwilą mówiła, na drugie pasmo emisyjne, pasmo czwartkowe, pasmo kryminalne wieczorem w czwartek i powtórkę w niedzielę.
Zaproponowaliśmy wejście regionu jako trzeciego bohatera czołówki. Do tej pory mieliśmy dwóch bohaterów. Byli to producenci i twórcy, w drugiej części obsada. A w tej chwili proponujemy, zaproponowaliśmy regionowi e, pozycję trzeciego bohatera. Pojawią się trzy kolejne lokacje, najbardziej charakterystyczne, charakteryzujące miejsca e, ulokowanych planów zdjęciowych w danym odcinku.
To nie, nie będą tylko Kielce. W Kielcach planowanych jest kilka odcinków, e, o których później pani, pani Kasia powie, ale oprócz tego będą to inne takie sztandarowe produkty turystyczne, takie marki naszego regionu.